Panie prezydencie, ostatnio bulwersuje mieszkańców wzmożony ruch tirów przez miasto. Czy miasto podjęło jakieś kroki w miarę, żeby to...
Tak, podjęliśmy takie kroki. Nawet dzisiaj odbyliśmy spotkanie z komendantem Straży Miejskiej, komendantem Miejskiej Policji, naczelnikiem Wydziału Ruchu Drogowego, żeby zastanowić się doraźnie, co zrobić. Otóż przez ostatni tydzień Generalna Dyrekcja Dróg nie wprowadziła objazdów. Tym samym puszczono ruch kołowy przez nasze miasto dla zestawów kilkudziesięciotonowych, głównie tirów. W miniony czwartek Generalna Dyrekcja wystąpiła do nas teoretycznie w sprawie uzgodnień objazdu przez ciąg ulic Warszawskiej i Sikorskiego jako drogi wojewódzkie będące w zarządzie miasta. I zrobiła to raczej z przekonaniem, że tę zgodę otrzyma. Natomiast no, ja muszę dbać o interesy mieszkańców i miasta. Stąd też odmówiłem zgody na potraktowanie ulicy Warszawskiej i Sikorskiego jako drogi objazdowe dla zamkniętego mostu w Nagnajowie i ciągu drogi krajowej 9. Cóż, argumentując tym, że w naszym mieście toczy się w tym momencie bardzo wiele inwestycji drogowych, począwszy od tak zwanej modernizacji z budową wiaduktu w ciągu drogi 871 wojewódzkiej w zarządzie miasta, więc ulica Sienkiewicza i ulica Sikorskiego u zbiegu ulic Targowej i Piłsudskiego oraz Mickiewicza, Szpitalnej i Niepodległości. No, zamknięte są te fragmenty miasta ze względu na budowę rond. <clears throat> Szykujemy się do inwestycji związanej z ulicą 1 Maja i Alei Niepodległości. A oprócz tego szykuje nam się na 3 miesiące w związku z tym, że wznoszenie wiaduktów wkracza w tą no, taką decydującą fazę. Przez 3 miesiące w tym roku na pewno będzie zamknięty przejazd kolejowy w ciągu ulicy Sienkiewicza. W związku z tym no, nie mogę sobie pozwolić na to, żeby w terminie, tak jak obiecuje i zapewnia Generalna Dyrekcja Dróg i Autostrad, Dróg Krajowych i Autostrad, że do 30 września zostanie ostatecznie usunięte przyczyny ograniczenia ruchu na moście w Nagnajowie. No, zdumiewa mnie polityka Generalnej Dyrekcji sprowadzająca się do szantaży, że jeśli my nie wyrazimy zgody, taką informację jeden z urzędników Wydziału Zarządzania Kryzysowego otrzymał w piątek, że jeśli my nie wyrazimy zgody na objazd oficjalny objazd przez Tarnobrzeg, dodam, to wówczas Generalna Dyrekcja nie wpuści aut osobowych na most w Nagnajowie. No, naprawdę podejście, złożono na mnie skargę do wojewody, próbowano wymusić na wojewodzie podkarpackim Wymusić, aby w trybie nadzoru, co już jest zupełną bzdurą kosmiczną, w trybie nadzoru zmusić mnie do tego, żeby pojawiły się na terenie miasta znaki objazdu przez miasta, więc przez ulicę Warszawską i ulicę Sikorskiego. Nie ma takiej możliwości. Po prostu pora, żeby urzędnicy Generalnej Dyrekcji zza biurka przestali projektować układy komunikacyjne. Pora, żeby się generalna wzięła za remonty i za planowanie infrastruktury drogowej, a nie żebyśmy byli za ściankiem. I wówczas w takich sytuacjach losowych, jakie mamy do czynienia dzisiaj, nie byłoby problemów. A ja wskazałem wczoraj zresztą, odbywałem z panem dyrektorem rozmowę, pan dyrektor przyjechał mnie przekonywać, że musi te znaki postawić. Ja w tej chwili analizuję, czy jestem w stanie domagać się odszkodowania od Generalnej Dyrekcji, ponieważ od tygodnia przez Tarnobrzeg jeżdżą tiry. Robią to bezkarnie, w związku z tym rozważamy różne możliwości od wprowadzenia ograniczenia tonażowego. Wprowadziliśmy na Warszawskiej ograniczenie na jednym fragmencie do 30 km na godzinę z tego względu, że po 3 dniach przyjęcia niechcianych tirów no, dewastacji ulega jeden z przepustów pod ulicą Warszawską. Więc rozważamy różne scenariusze. Na pewno no, nie będę tolerował i akceptował to, że panowie zza biurka w Rzeszowie czy w Warszawie próbują zrobić z Tarnobrzega drugi Augustów. Trzeba po prostu myśleć, ruszyć się łaskawie w teren, a nie zza deski kreślarskiej i z rozłożonej mapy na biurku w Warszawie czy w Rzeszowie próbować rozwiązać swoje problemy.
Czyli naszą jedyną bronią to jest to, że możemy dawać ograniczenia. Zakazać ruchu nie możemy jako takiego przez miasto.
Znaczy jako takiego no nie możemy, ponieważ musimy mieć powód, dlaczego zakazujemy. Znaczy na pewno niezmienną moją decyzją będzie to, że ja nie zgodzę się na to, żeby znaki informujące, że jest objazd przez Tarnobrzeg, pojawiły się na terenie Tarnobrzega. Natomiast dzisiaj szukam skutecznej metody ograniczenia ruchu, no wykorzystując do tego służby uprawnione, upoważnione.